Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale Koza Menadżer. No i dziś pora dowiedzieć się, kto według FC26 wygra Bundesligę. 15 zł we freebecie, podwojenie depozytu i inne ciekawe bonusy. Czekają na wszystkich, którzy ukończyli 18 lat i zarejestrują się z kodem KOZA u partnera kanału oraz potem wykorzystają ten kod w sekcji bonusowej. Wszystkie szczegóły znajdziesz na dole w opisie. Pamiętaj tylko, że zakłady wiążą się z ryzykiem i kiedy grasz, graj odpowiedzialnie, za niewysokie stawki. Nie ukrywam, mam jeszcze jeden odcinek zaplanowany z tej serii, czyli zajmiemy się polską ekstraklasą i z ogromną przyjemnością nagram ten materiał, ale nie ma między innymi Benjamina Mendiego jeszcze w Pogoni Szczecin, a uważam, że skoro jest człowiek z Mistrzostwem Świata na koncie, no to warto by było dorzucić go do zestawienia, a po prostu nie ma go w grze, więc dlatego też nie mamy takiego materiału jeszcze, ale jak tylko będzie zrobiona aktualizacja składów, no to ekstraklasą zajmiemy się także, no bo uważam, że to po prostu trzeba zrobić. Dziś ostatnia z wielkich pięciu lig, zatem Bundesliga. Bierzemy oczywiście jak zwykle Heidenheim, a w zasadzie nie jak zwykle Heidenheim, tylko jak zwykle najgorszy zespół z całej ligi, która nie ma takiej licencji, zatem tutaj musimy po prostu zrobić to w ten sposób i ten uroczy jegomość zostanie trenerem. Ja oczywiście mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału i przede wszystkim komentowania tego, jakie waszym zdaniem będą rozstrzygnięcia w Bundeslidze. Czy jest jakikolwiek inaczej? Napiszcie tak albo nie na moje pytanie. Czy jest szansa, że ktoś inny niż Bayern Monachium zostanie mistrzem Niemiec? Mi wydaje się, że nie, ale może są fani chociażby, nie wiem, BVB, którzy wierzą dzielnie w swój zespół, aczkolwiek ja szczerze powiedziawszy tego totalnie nie widzę. Ustawiamy sobie statystyki na takie same ustawienia jak zawsze, a w zasadzie nie statystyki, tylko nomen omen ustawienia. Podejście do transferów dajmy sobie surowe, tu dajmy sobie realistyczne. No i transfery oczywiście aktywne, bez zwolnień, wszystko co nas interesuje włączone mamy, więc co, jesteśmy gotowi, żeby wejść w ten bundesligowy świat, no i zobaczyć, jak to wszystko się tutaj poukłada. Klasycznie zobaczymy sobie to wszystko do końca roku, a następnie skupimy się na końcu okna transferowego i potem przejrzymy sobie te sprawy związane z wszystkimi klubami. Jak widzicie, ostatnio prowadziliśmy Lecce, a to wszystko dlatego, że przesymulowałem całą ligę włoską, więc sprawdzajcie koniecznie ten materiał, jeśli jeszcze go nie widzieliście. W dodatku, to co istotne, na tym kanale oczywiście pojawiają się różne treści i pojawiać się będą treści i z kariery zawodnika, i oczywiście z trybu kariery takiego, jaki wszyscy lubimy tutaj najbardziej. No i rzecz jasna, to co interesuje nas Bardzo mocno to także food na tym kanale, więc dużo, dużo rzeczy. Sprawdzajcie koniecznie, jeżeli jesteście zainteresowani kanałem głównym, gdzie mamy mnóstwo też karierowych rzeczy, ale zdecydowanie bardziej rozbudowanych. Wbijajcie tam. No i rzecz jasna, kanał Koza FC, tam kwestie związane z prawdziwą piłką nożną. Augsburg przegrywa z Heidenheim, więc to jest naprawdę ciekawa sytuacja. Ja osobiście jestem bardzo zainteresowany tym, jakie transfery zostaną dokonane przez poszczególne kluby, no bo mamy tu m.in. Stuttgart, który sprzedał Woldemadę do Newcastle, więc ciekawy jestem, czy ten Dimitrowicz, który tam był, wystarczy, czy może będą chcieli jakiegoś innego napastnika jeszcze sobie w styczniu dorzucić. Bardzo jestem ciekawy transferów potencjalnych Bayernu Monachium, no bo w poprzednich odcinkach m.in. sprzedawali Upamecano. Zobaczymy, czy tutaj kogoś zdecydują się sprowadzić. W poprzednim materiale jednym Bruno Fernandes zasilił szeregi Bawarczyków, więc bardzo jestem ciekawy, jak będzie wyglądało to tutaj. Zaraz kończymy sobie już październikowe zmagania, ale tu jeszcze przed nami spotkanie w pokalu z Hamburgerem. Oczywiście bardzo interesuje nas także z perspektywy Polaków dyspozycja naszych zawodników. No przede wszystkim wydaje się, że tutaj Kamiński jest tym, którego będziemy w FC Köln podglądali najuważniej, bo jest to jednak zawodnik, który zaczął ten sezon w naszej rzeczywistości w sposób fenomenalny. No i liczę na to, że będzie to także odzwierciedlone w tej wirtualnej wersji. Zatem jesteśmy już w listopadzie, tak naprawdę te rozgrywki Bundesligi są dosyć wdzięczne do symulacji, bo nie dość, że tych zespołów jest tu niewiele w samej lidze, to jeszcze zaraz będziemy mieli tę przerwę, aczkolwiek przerwę i tak dużo krótszą niż ta, z którą mieliśmy do czynienia, z którą mamy do czynienia między innymi w Ekstraklasie. No ja muszę powiedzieć, że z perspektywy takiego obserwatora z boku tej Ekstraklasy nie rozumiem totalnie długości tej przerwy, bo no już teraz, kiedy jest taki skok technologiczny w polskiej piłce także, no to warunki pogodowe nie różnią się za bardzo od tego, co mamy w Niemczech, więc nie czaję, czemu nie można grać takim samym systemem chociażby jak zespoły Bundesligi właśnie. No jest to dla mnie totalnie niewytłumaczalne, no ale no nie ja jestem od tego, nie ja tutaj decyduję. Zaraz w takim razie, jak powiedziałem, skończą się te rozgrywki, udamy się na tę przerwę sezonową. Teraz jeszcze tylko lanie od Bayernu i można jechać na święta do domu, więc tak się też to dzieje. No i zaraz będziemy sobie to wszystko sprawdzali. Oczywistym jest fakt, że spodziewamy się Bayernu Monachium na miejscu pierwszym. No jakby tutaj co do tego wątpliwości nie ma chyba nikt o zdrowych zmysłach. Wydaje się, że nieźle idzie temu naszemu Heidenheimowi. No to tylko mi się wydawało. Ja nie wiem, czasami mi się wydaje, że te zespoły idą fatalnie, a wskakują gdzieś wyżej, a czasami jest tak jak tutaj, że wydawało mi się, że nie było źle, a jest dramat. Co prawda, oczywiście to wszystko jest do zrobienia, 4 punkty straty zaledwie do miejsca 14, więc to można spokojnie nadrabiać, ale wiemy, jak jest. Borussia Mönchengladbach bardzo niziutko. Wspinamy się wyżej, jest Werder. Tu jestem bardzo ciekawy tego Boniface'a, no bo jednak to jest wrzucenie napastnika dosyć wysokiej oceny ogólnej.
do zespołu no słabszego niż to, co on prezentuje, jeśli chodzi właśnie o overall, ale widzimy, że nie wygląda to dobrze. Zaledwie jedna bramka, dwie asysty w 13 meczach, czyli zagrał w wielu spotkaniach z jego perspektywy, no bo 15 to jest maks, który można było zrobić i no i tego nie osiągnął. Znaczy i był tego całkiem bliski. Dalej mamy Stuttgart. Zobaczmy, jak ten zespół się prezentuje. Najwięcej trafień po stronie Elkanusa, 5 goli, Demirowicz 4 trafienia, więc być może zagrał dwa dobre mecze tak naprawdę, no ale tego sobie już nie zweryfikujemy. Tak to tutaj wygląda i patrzymy wyżej, gdyż wyżej mamy po pierwsze Lipsk, który cały czas na miejscu siódmym, więc bardzo poniżej oczekiwań z jednej strony, w drugiej mam wrażenie, że oni są w takim momencie mocnego przejścia. Timo Werner, on już ma 29 lat, 5 trafień. Johan Bakayoko, to na pewno ciekawy transfer, na którym Lipsk pewnie w niedługim czasie zarobi dobre pieniądze od jakiegoś klubu Premier League. 4 gole, 2 asysty. Aidara, czyli jeden z moich ulubionych karierowo zawodników, tutaj 2 gole na razie. Raum, 3 gole, 1 asysta. No wydawało mi się, że na więcej asyst może być stać tego zawodnika. Romulo Jose, a w zasadzie Jose Cardoso da Cruz, lat 23, napastnik, ale też skrzydłowy, ofensywny pomocnik, 6 trafień, 2 asysty. Wygląda to nieźle z jego perspektywy, ale cały klub raczej poniżej oczekiwań. No i teraz interesuje nas FC Köln. Jakub Kamiński najlepszym strzelcem tego zespołu nie jest, natomiast należy do absolutnej czołówki. 3 gole, 1 asysta, ale powiedzmy sobie jasno, jakaś w ogóle absurdalna sytuacja. Ta Kolonia na miejscu szóstym z fatalnymi wynikami poszczególnych zawodników. No muszę powiedzieć, że jest bardzo duże zaskoczenie. Czy Jakub Kamiński w ogóle może być SPO? Nie. Gra jeszcze nie daje mu tej możliwości, ale być może po którejś z aktualizacji będzie występował na tej pozycji, no bo w rzeczywistości tak gra. No i teraz już przechodzimy do tych zespołów, które radzą sobie lepiej. Frankfurt na miejscu piątym, najwięcej trafień Knauf. Dalej interesuje nas Wolfsburg. Ciekawy jestem, czy tutaj widzimy kogoś, kto sobie radzi dobrze. Zieliński jako golkiper, no raczej goli nie nastrzela. Tutaj na miejscu pierwszym Amura, ale z bramkarzy też mamy tu piłkarza interesującego, no bo rzecz jasna Grabara jest, gra w każdym meczu poza dwoma. Nie, dobrze, w każdym meczu. Trzy czyste konta, więc tak to na razie się prezentuje. Ta średnia ocen oczywiście jest zakrzywiona przez to, że mamy 3 chyba mecze z zerową oceną, więc tutaj no niestety są na lekkim minusie ci zawodnicy na start. Patrick Schick strzela, Malik Tillman strzela, Grimaldo strzela, nie asystuje, ale strzela. No i z nowym trenerem są na miejscu trzecim. Borussia Dortmund. Sprawdzamy sobie teraz, czy Karim Adeyemi jest najlepszym strzelcem. Nie. Guirassy, 13 trafień na jego koncie. Drugim najlepszym zawodnikiem pod względem zdobytych goli jest Jobe Bellingham, no ale tutaj ta dysproporcja jest naprawdę duża. No jeżeli się nie wezmą do roboty Panowie wszyscy inni, no to ja nie widzę szansy dla BVB w tej lidze niemieckiej, no już zresztą teraz jej nie widać. 12 punktów przewagi Bayernu Monachium, który za jednym remisem zalicza same zwycięstwa. Prowadzi ich tu pewnie dzielnie Harry Kane, tak jest, 15 spotkań, 12 goli, ale Luis Diaz trzęsie Bundesligą, 5 asyst, 11 trafień kolumbijskiego zawodnika. No i Jamal Musiala. Widzimy, że Jamal Musiala gra, no ale grać chyba jeszcze nie powinien, no przecież to jest zawodnik, który zmaga się z naprawdę poważnym urazem, więc ja tego... Czekajcie, no kiedy Jamal Musiala ma wrócić? Musiala... Sprawdzimy sobie to na Transfermarkcie, pozwolicie, bo no jednak to jest niemiecka strona, więc powinien ten powrót być dosyć bliski, no ale on cały czas ma złamanie kości strzałkowej, termin powrotu nieznany, więc troszeczkę nie rozumiem, czemu jest tutaj brany pod uwagę, no ale jest. W trzech meczach w ogóle zagrał sobie Nicolas Jackson, w dwóch strzelił gola, więc całkiem nieźle, a te statystyki ogólne jeszcze bardziej podnoszą tutaj w naszych oczach Harry'ego Kane'a, Luisa Diaza. Wygląda to bardzo interesująco, no pytanie tylko, jak wyglądać będzie po styczniowym oknie transferowym, czy kogoś sobie tutaj Bayern zdecyduje jeszcze dołożyć, czy może stwierdzą, że jest ta kołderka wystarczająca, czy może będą chcieli widzieć tu jeszcze jednego zawodnika. No nie rozumiem sytuacji z Jamalem Musialą, no bo przecież jesteśmy tutaj w karierze z dynamicznym punktem startu, więc on powinien być tu kontuzjowany cały czas, no chyba że ta kość już jest gotowa. Ciekawy jestem też Alphonso Davisa, jego trzeba będzie sprawdzić, czy on tutaj już wrócił do pełni sił i do gry. To sobie zerkniemy tutaj już za chwilę przed sprawdzeniem jeszcze tego okna transferowego zimowego. Do tego czasu poczekamy sobie oczywiście na dosymulowanie się tych wszystkich kwestii, ale Heidenheim wygrywa m.in. z Wolfsburgiem, zatem pokonujemy dwukrotnie bramkarza reprezentacji Polski Kamila Grabarę, co nie jest zbyt dobrym znakiem, biorąc pod uwagę, jak wygląda ten Heidenheim. Dobrze, mamy w takim razie już koniec okna transferowego. Serhou Guirassy z kolejną statuetką za zawodnika meczu, więc zerknijmy sobie tylko na ten Bayern Monachium, bo to mnie bardzo mocno interesuje. Jak to wygląda u Bawarczyków rzeczywiście, bo no to jest coś, czego nie wiemy z tym zdrowiem. No wrócił już Alphonso Davies i zagrał w wielu... No nie, no tutaj coś nam się ewidentnie zepsuło. Ciekawe, no bo te kontuzje, jak rozumiem, powinny być aktywne. Chyba że je trzeba, ale to jest tak nieintuicyjne, że je trzeba włączyć, a mamy dynamiczny punkt startu. Nie czaję tego trochę. Tak czy siak, zajmijmy się już teraz transferami. Najwięcej pieniędzy w tym oknie wydał Bayern Monachium. 83 miliony na 31-letniego Marquinhosa. Ciekawy ruch. Balde do Liverpoolu.
A to wszystko dlatego, że Miloš Kerkez w kolejnym świecie odbija się od The Reds, aczkolwiek odbija się za takie pieniądze, że jakbym miał kupić za tyle samo Balde, to chyba bym się na to zdecydował. Duszan Vlahović nas nie interesuje, natomiast inny Icz, Pawlowicz, odchodzi z Bayernu Monachium do Bournemouth. Szukamy kolejnych zespołów Bundesligi. Sven Botman wzmacnia za bardzo dobre pieniądze, bo to jest naprawdę świetny piłkarz, cały czas całkiem młody. Bayer Leverkusen, naprawdę doskonały transfer, no ale oni jeszcze mają pieniądze z Wirtza, jest za co tańczyć. Odchodzi po raz kolejny Myles Lewis-Skelly, ale nas interesuje bardziej przejście Lucasa Torreiry do Bayernu Monachium za naprawdę bardzo duże pieniądze. Lucas Torreira się przenosi, to cały czas jest piłkarz nie stary, no ale 29 lat, no to absolutnie nie mówimy także o młodości, a przede wszystkim to, co istotne, no Bayern Monachium, czego potrzebuje? No nie wiem. Bardzo ciekawy ruch. Kevin De Bruyne prawdopodobnie jako jakieś doraźne łatanie dziury po urazach do Realu Madryt, więc tylko pół roku w Napoli. Tymczasem Roger Ibanez za olbrzymie pieniądze do Manchesteru City, chociaż tu z drugiej strony mówimy o 27-latku. Tak czy siak, Gnabry do Juventusu, a Nathaniel Brown do Wolfsburga. Nathan Ake za bardzo duży hajs do Lipska. Kolejnych niemieckich klubów możemy szukać i mamy Konrad Laimer do PSG, czyli zastępcą Konrada Laimera jest tu Torreira. Bart do Eintrachtu Frankfurt, znów odchodzi Isco w miejsce, w sumie ten Isco za De Bruyne ma to trochę sensu, a czy ma jakiś tutaj sens jeszcze transfer bundesligowy? Ginter odchodzi. Patrzymy, szukamy tych klubów, Galan do Stuttgartu, no i to tak naprawdę wszystko, co mogłoby nas tu raczej interesować. Patrzymy, czy widzimy jakiś duży klub pozbywający się menadżera. Nie, zatem pora teraz dojechać sobie już do końca tego sezonu, natomiast wydaje mi się, że tym już was męczyć nie będę, bo gdybym miał o czym pogadać, to byśmy sobie pogadali, ale tutaj naprawdę nie ma nawet o czym gadać, tutaj naprawdę nie ma na czym się skupiać, wszystkimi statystykami i tak dalej. Zajmiemy się po zakończeniu wszystkich rozgrywek. Docieramy zatem do końca sezonu, w którym Heidenheim przegrywa walkę o utrzymanie w barażach, więc spada ten zespół, ale czy nas to interesuje? No tak szczerze, nie do końca. Teraz skupiamy się rzecz jasna na tym, jak wyglądały rozgrywki ligowe tych najlepszych zespołów, tylko nam się tu zgliczowało, ale przez to nie ma problemu, możemy sobie przejść tutaj na szczęście. Możemy? Możemy, dobra, działa. Więc tak, spada Heidenheim, St. Pauli i Hamburger. Widzimy zespoły, które się utrzymują. Czy coś zaczął strzelać ten Boniface? Zobaczmy. Nie. A dlatego mnie interesuje ten Boniface, no bo zobaczcie, tutaj mówimy o zawodnikach ze zdecydowanie niższymi overallami, więc dlatego chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało, chociaż w sumie ten Werder wygląda nie aż tak źle. Tak czy siak, Victor Boniface 6 goli, 6 asyst w 32 meczach, no nie budzi to jakiegoś wielkiego uznania. Wspinając się wyżej, szukamy tych zespołów, które interesują nas także z punktu widzenia polskich zawodników, no i mamy tutaj Wolfsburg. Miejsce szóste, patrzymy na Kamila Grabarę, 8 czystych kont, 64 spotkania.
34 spotkania, więc tak, no okej, ale bez jakiegoś wielkiego szału. A Moura wysymulował się tu dobrze, bo to jest zawodnik, który naprawdę fajnie w symulacjach wypada. Ja go osobiście lubię, bo może zagrać wiele ofensywnych pozycji, więc bardzo ciekawy transfer, jeżeli szukacie jakiejś rekomendacji. No i Wimmer wypada nieźle, ale jest to cały czas całkiem młody piłkarz. Wspinając się wyżej, znajdujemy tutaj Frankfurt. No i zobaczmy, jak ten Eintracht wygląda. Jeśli chodzi o strzelców, 16 goli Burkardt, Doan 14 trafień. Bardzo fajnie się to prezentuje. No i teraz, czekajcie, Kolonię zgubiłem. A Kolonia była tu na miejscu 12. Dobrze, no chcę ją zobaczyć z punktu widzenia właśnie Kamińskiego. Czy on coś jeszcze postrzelał? Słuchajcie, 8 goli, 4 asysty, drugi najlepszy strzelec, prawie najlepszy piłkarz swojego klubu. Naprawdę fajnie to wygląda. Oczywiście nie jest to wynik niesamowity, ale jest to wynik bardzo przyzwoity. Więc po takim sezonie myślę, że byłby całkiem zadowolony i mógłby iść tylko w górę ze swoimi osiągnięciami Kuba Kamiński, więc bardzo spoko. No i teraz patrzymy na Lipsk, który wraca do Champions League. Jest to dla nich zatem naprawdę duża rzecz. Romulo ich tu wciągnął. Bakayoko bardzo dobry występ. Słuchajcie, to jest pierwszy sezon młodego zawodnika na skrzydle. 11 goli, 5 asyst, bardzo dobrze. Timo Werner bardzo przyzwoicie także. Raum ok. No tutaj trzeba powiedzieć, że to jest zaskoczenie, że oni się wygrzebali na ten poziom i GG. Tak samo zaskoczeniem, chociaż no nie jest zaskoczeniem. Trzecie miejsce Bayeru Leverkusen po tych początkowych perypetiach wydaje się być całkiem spodziewane. Co ciekawe, 17 goli, 13 asyst Patryka Schicka, to musi robić wrażenie. Malik Tillman świetnie się tutaj odnalazł i to też karierowo jest bardzo ciekawy piłkarz do sprowadzenia, choć zwykle bywa dosyć drogi. No i teraz patrzymy sobie na BVB. Co wpłynęło na taką postawę znaczy jak wyglądała postawa tych zawodników. Serhou Guirassy we wszystkich rozgrywkach wypadł bardzo przyzwoicie. Ogólnie 17 trafień, 5 asyst. Mecza też bardzo ok. No i Jobe Bellingham, uważam, że jak na 20-latka debiutującego w Bundeslidze, bardzo, ale to bardzo dobre liczby ze środka pomocy. No śmierdzi tutaj jego bratem, prawda? Emre Can 9 trafień ze środka obrony, więc tak się to wszystko prezentuje. No Chukwuemeka absolutnie można go uznać za duże rozczarowanie, bo statystyki bardzo, bardzo mizerne. Zobaczmy, jak sobie poradził Kobel w ogóle na przestrzeni wszystkich rozgrywek, no bo jednak to jest bramkarz klasowy. I ciekawy jestem, 8 czystych kont z 48 spotkań to jest bardzo słaby wynik. Fatalnie, fatalnie. Ten Kobel bardzo często symuluje się mega negatywnie. No i ale zobaczcie, jaka różnica punktów mała, a nie... Nie wiem, czemu mi tu mignęło Że jak się przewijała tabela, że miał 87 punktów Bayern i 87 Borussia, jakoś mi się to zlało, no ale nie jest tak. Natomiast ogólnie, obiektywnie dosyć słaby mistrz punktowo, jeśli chodzi o Bawarczyków, no ale widzimy, że spokojnie na ligę wystarczyło. Harry Kane 22 gole, 15 asyst w samej Bundeslidze, na wszystkich frontach 30-21, zatem daje mu to 51 punktów kanadyjskich w 53 meczach. No wybitny, wybitny sezon 32-letniego Anglika. Luis Diaz, fantastyczne rozgrywki na wszystkich frontach 22, a nie, na wszystkich frontach Luis Diaz 19-7, 22-13 to statystyki Jamala Musiali. Troszkę gorszy wynik Michaela Olise niż w zeszłym sezonie, mam wrażenie, ale nadal akceptowalny. Jamal Musiala bardzo okej, Alphonso Davies 5-5 bardzo okej, no aczkolwiek tutaj możemy mieć zastrzeżenia co do zdrowia tych zawodników, wiemy jak jest, już rozmawialiśmy o tym. Sprawdźmy sobie jeszcze, jak to wygląda pod względem bramkarzy. Manuel Neuer 15 czystych kont we wszystkich rozgrywkach, w samej Bundeslidze 12, więc bardzo, bardzo przyzwoicie. Ja jeszcze ciekawy jestem tylko, Nicolas Jackson nic tu nie pograł, więc nie wiem, co tutaj o tym zadecydowało. Tak to się prezentowało, jeśli chodzi o Bundesligę. W pokalu wygrywa Bayern Monachium, to co? Potrójna korona Bayernu Monachium? Nie, bo PSG w finale wygrywa z Realem Madryt, który w półfinale wyeliminował Arsenal. Mnie Arsenal nie interesuje, mnie interesuje Bayern, który odpadł na poziomie ćwierćfinału. Tak więc tak się to prezentowało tutaj, jeśli chodzi o ich możliwości potrójnej korony, ale myślę, że dublet także ekipę Vincenta Kompany'ego w jakiś sposób satysfakcjonuje. Tymczasem jednak zerkamy sobie na najlepszych strzelców. Harry Kane, za nim Amoura, potem Guirassy, no ale widzimy, że tutaj w przeciwieństwie do Serie A, no królują napastnicy, więc jest to ciekawe, jak inaczej te ligi nam się wysymulowały. Daniel Svensson na lewej obronie, słuchajcie, choć może grać jeszcze na pomocy i w środku pomocy, 11 asyst, to robi bardzo duże wrażenie, aczkolwiek Patrick Schick no nie może przejść tu niezauważony, bardzo dobry sezon czeskiego napastnika. Czystych kont najwięcej miał Joshua Kimmich, ale tu oczywiście patrzymy na bramkarze i wysoko jest rzecz jasna Manuel Neuer. Żółtych kartek najwięcej obejrzał Timo Werner, to jest mocno zaskakujące. No i czerwone kartki najwięcej takich obejrzał Wolf, boczny pomocnik, boczny obrońca, dwie żółte kartki, dwie czerwone kartki na jego koncie. Najlepszym piłkarzem całej Bundesligi Jamal Musiala, no bo oczywiście pod względem tych ocen patrzymy sobie na zawodników, którzy rozegrali troszkę tych spotkań. Alphonso Davies bardzo wysoko, Harry Kane tak samo. Zastanawiam się, gdzie tu będzie Joshua Kimmich w tym wszystkim, bo on spokojnie mógłby być chyba wysoko przy tylu czystych kątach, no bo wydaje mi się, że to powinno pozytywnie na niego wpłynąć. Natomiast Jozu i Kimmicha tutaj nie widzieliśmy, ale sprawdzimy go sobie jeszcze, bo bardzo jestem ciekawy. Też jest to jeden z piłkarzy, których bardzo lubię, wiecie o tym doskonale, więc jestem zainteresowany tym, jak Josua sobie tu poradził. Zatem Joshua Kimmich, będziemy mieli go tutaj.
Where are you, Jozua, where are you, where are you? Jedna bramka, jedna asysta, no nie, no te czyste konta nie mogły wystarczyć na tego zawodnika. Ten Torreira przyszedł i nawet coś pograł. Bayern wygrywa w cuglach, spodziewaliśmy się tego, więc no, kończymy ten odcinek w sumie tak, jak go zaczynaliśmy, wiedząc, kto będzie mistrzem Niemiec.